No i proszę Państwa, jeszcze jedno. Mariusz Cieśliński, który w tej chwili podszedł do naszego stanowiska, mówi, że on walczył także w Savate, bo Mariusz walczył w każdej kategorii. W tej chwili Tomek Skrzypek oddaje e, słuchawki Mariuszowi Cieślińskiemu. Boks francuski Savate.
Savate się różni od kickboxingu tym, że nie wolno, od wersji z low kickiem, tym, że nie wolno w ogóle blokować kopnięć. Yy, można albo od, o, uciec przed nimi kopnięciami, zwłaszcza dolnymi low kickami.
I Mariusz, charakterystyczna rzecz, takie śmieszne rajtuzy i specjalne buty służące, służące do tego, aby zadawać kopnięcia.
Trykoty, trykoty, tak. Tak. I te buty, tam runda trwa dwie minuty, wszystkie walki po pięć rund. No i w Savate jest to, że taki but jak wejdzie na głowę, są często łuki porozbijane brwiowe, także naprawdę
I specjalne kopnięcia na nogi w określone, w określone miejsca.
tak zwane chassé.
A teraz e, widzą Państwo, bardzo mocno atakuje Robert Nowak. Ficet jest w poważnych opałach na naszym stanowisku. To jest właśnie zawodowy mistrz świata Muay Thai Mariusz Cieśliński. Robert ciągle ma ogromną przewagę. Mariusz, no jesteś Matuzalemem polskiego kickboxingu. Walczyłeś przecież również z Robertem Nowakiem. Nie walczyłeś w ringu, ale byłeś razem z nim w kadrze.
W, w kadrze byliśmy razem przez wiele lat, tak. Także Robert jest w full kontakcie naprawdę od wielu lat, jest, można powiedzieć, numerem jeden na świecie. To świadczy o tym, że większość walk stoczył na wyjazdach i to jest przede wszystkim chwała jemu, że jeździ, nie zdobywa tego domu. Pierwszy raz walczy, że tak powiem, u siebie w domu.
Pamiętajmy również o tym, że za granicą, zwłaszcza we Francji, gdzie jest wielu fenomenalnych zawodników, nie zaprasza się człowieka z Polski, jeżeli nie reprezentuje on znakomitego poziomu. Na pierwszą walkę pojechał, bo miał być łupem na pożarcie. Tymczasem pojedynek wygrał, a później no nawet walkę z Serdanem, który przez Francuzów był przygotowany po to, że miał być mistrzem świata.
Tak, dokładnie tak było. Robert wygrał ją i tam cały czas, jakby to powiedzieć, Francuzi mają